Niestety oświetlenie ulicy Krzemienieckiej tutaj na drogę rowerową praktycznie nie sięga. Zarząd Dróg i Transportu wolał poświęcić kilkadziesiąt minut pracy na odpowiadanie na moje pisma i szukanie dziwnych usprawiedliwień na to, dlaczego te słupki znalazły się w skrajni drogi dla rowerów i dlaczego nie warto oznaczać ich odblaskową taśmą. Zarząd Dróg i Transportu twierdzi, że te słupki uniemożliwiają skutecznie wjazd na drogę rowerową. Na usunięcie słupków raczej nie ma szans, ale przynajmniej zabezpieczyliśmy je taśmą odblaskową.